Hit it!
That's what I'm talking about.
Wait!
Okay, now, from the beginning.
Miłość to żaden film w żadnym kinie, ani róże, ani całusy małe duże, ale miłość, kiedy jedno spada w dół, drugie ciągnie je ku górze. Ja myślę, że w tym refrenie jest wielka głębia, wielka prawda, bo to wszystko są czynniki, na które składa się miłość.
There's a joint on the corner where the big boys play.